Wodzu wita w kolejnym demonie na kanale. Dzisiaj mamy grę Strategos. Chyba dobrze to czytam, tu się nic nie zangielszcza raczej. Gra polskich twórców, słuchajcie. Ma wyjść w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Pytanie kiedy, skoro ja to nagrywam w październiku, a nie ma jeszcze daty premiery ani ceny. I pierwsza rzecz, czepiam się znowu, że demo nie ma polskiego języka, chociaż jest to polska gra. Ale jakie języki są? Powiedzcie mi, że prościej jest zadaptować hiszpański od polskiego, albo już o tym nie wspominając w ogóle, nie? Jakiś dramat, aż po prostu ręce. Ręce idzie załamać. Kampanii nie mogę. Zrobimy Battle, battle Simulator. Start. Chcę wam pokazać. Może być fajna gra. Zresztą to wygląda biednie strasznie. I powinna być, że ma być w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, który kończy się za dwa i pół miesiąca. To powinien być już gotowy produkt. Z dwa i pół miesiąca się raczej nie zrobi. Zobaczmy, tu jest symulator bitwy. Ej, to wygląda jak ten, Total War. A gdzie są przeciwnicy? Tu są przeciwnicy? Nie widzę przeciwników. Czekajcie, start. Teraz widzę przeciwników. Czas leci. Ja cię mogę przybliżyć mocno? Oni czekają wszyscy, tak? Nie, no tam ci już idą. Ci zaatakujcie. Łucznicy. Czemu łucznicy są z przodu? Ci próbują mnie oflankować. Nie wiem, napierniczajcie tu. To są konie. Powinienem zobaczyć, co są za jednostki. A ci jak wszystkich wykończą, wtedy ci wejdą tu. Ja jestem czerwony, tak? Piorą się tu ładnie. Ładnie się piorą. Ci tu ładnie biegną. Ci tu ładnie atakują. To dziwnie, bo to są łucznicy. Dlaczego łucznicy poszli na pierwszy front? I atakujcie tych. Ci też tu. Tych. Jazda powinna zaatakować jazdę. Ale atakujcie ich. O nie. Zróbcie jakąś szarżę czy coś. No ich. Ich, ich. Ich.
Dobrze, ładnie tutaj napierniczać mi. Ci już uciekają. Słabo trochę. Możecie się wrócić, ale stańcie tu chociaż. Uciekają z pola bitwy. No nie wróży to dobrze. Napierniczać mi tych. Wy ci gonią tamtych. Dobrze, nie gonią. A ci się... Oni się z nimi biją? Biją się tylko tu konie, ale... A co, dlaczego wy stoicie? Dobra, tamci niech sobie biegną za tymi. Mamy symulator bitwy bez żadnej fabuły. Źle to wszystko zaplanowałem. Się tu średnio się biją. To może uda chociaż trochę. Dobra, poszliśmy. Ale chodźcie tu. Wy tak, wy tamtych. Bieg, biegnąć na tych. No ale sprintem na nich. Na tych teraz, na tych. I teraz wy też na tych. Wy tutaj na tych. Tu czerwona. Jakoś słabo ta walka wychodzi na razie im. I tutaj tych od tyłu, tak. Się biją. Tu dwóch na dwóch się bije. Nie no, ja chciałbym, żebyście tych zaatakowali. Nie atakują, nie wiedzieć czemu. Ci dostaną tutaj z tyłu na łeb. Dlaczego oni nie atakują cały czas? Zobaczcie, ci tutaj z tyłu im wejdą na, na ten. Pięknie tu wpadną w nich. Tych atakować, atakować ich. Uciekają. Niebiescy uciekają. To wy nie, bieg, nie, nie biegnijcie za nich, tylko tych tu. Tych tu. Biegnijcie za nimi. Tylko tych tu. Pierniczają. Ci tu próbują ganiać się z nimi wszystkimi. Ci tu uciekają. Dobra, weźcie. Czerwoni tu są, nie biegnijcie za nimi, tylko tych atakujcie. To weźcie konie. Chodźcie tu. Tu. Mogłem to inaczej zrobić, ale dlaczego wy stoicie?
Spierniczają, ci też spierniczają. Low ammo. Wiecie, bo ci w ogóle nic nie robią. Ci kolejni mi spierniczają. Dobra, tu mamy jakąś walkę. Słuchajcie, weźcie, idźcie tu. Dlaczego oni... Czy ci konie będą się ze mną w ciuciu babkę bawić, to... Ja nie chcę. Co? No, aby byli... Nie mogą, jakichś kurierów nie ma. Tu spierniczają, bo ci mnie zdziesiątkowali. To głupio. Dlaczego wy stoicie? No zdziesiątkować mi ich. No, zostawcie te konie. Chodźcie tu. Tam ci spierniczają, zaraz wrócą te konie. Ci wreszcie się ruszyli. Idźcie atakować, atakować. Tak ci napierniczać tych. A ci weźcie do tych od tyłu. Chodźcie tu. Pokonają ich wreszcie? Raczej nie. To są mamuty. Te konie tam spierniczają z bitwy. Też spierniczają. Spierniczają, ci spierniczają. Ładnie walą w nich. Weź spróbujcie zaatakować mich. Tu dwa, dwie ten się uciekają już. Tu będzie ciężko z nimi coś zrobić, bo konie.
Ci się wracają, atakują, raz nie, raz tak. Tak, super. Ich, jedni i drudzy. Ich. Macie ich przyjąć na klatę. A wy tych wtedy. Tu zaraz któryś pierwsi uciekną. Wy macie nie uciekać. Dobra, tam się biją słonie. Ci uciekają pierwsi. Atakować mnie ich. Wyatakować ich z dwóch stron. Wyatakować ich. A wy? Pomoc tu. Tamtych już zostawcie. Dobra, tu weszliśmy w walkę z konikami. Ci zaczynają spierniczać, nie wiedzieć czemu. A nie powinni. Ale ci się za nich biorą. Strzelcy powinni wejść, nie? Dobra, uciekają. Tutaj poproszę. Tu. Tu. Jakaś armia wygrała? Nie mamy jakichś kurierów. Tu niebieskie spierniczają. Ci tu są mocno moi przetrzebieni. Teraz poczekajcie, bo ja jestem czerwony, siedemdziesiąt dziewięć, nie wiem co to znaczy. Że wszyscy spierniczają moi. Bo tu słonie zrobiły mi rozpierduchę. Nie wiem, zaatakujcie ich chociaż jeszcze. siedemdziesiąt siedem to chyba jest... Ilu mi pokonali? Dobra, zaraz będziemy kończyć. Nie będę nawet drugiej bitwy rozgrywał, bo tylko to widzicie można zrobić. No ale wy nie uciekajcie, przecież jesteście prawie całą armią. No. Cała armia prawie z was jest. Tak, tych, tych tutaj, no. Weźcie ich tu w krzyżowy ogień. Jak, tu są trzy konie i te trzy konie walczą, słonie uciekają. Ci uciekają. Wiecie, mam, jest dwie na trzy. Tak, trzy, są trzy moje.
Tam ci już wszyscy spierniczają. Ale co, i będziemy się tak teraz ganiać bez sensu? Ci tu idą na mnie. Nie wiem, dobra, weźcie, ganiajcie się. No. Tu są pikinierzy, to oni powinni sobie poradzić się z tym. No ale idźcie na nich z drugiej strony. Dobra, tu mnie wzięli teraz. Wiecie, walczymy. Jakiś generał umarł. Dobra, walczcie. Co się dzieje? Wygląda to słabo na przybliżeniu bardzo. Głos też jak się zwiększa. Dobra, czekajcie, ci spierniczają, to nie biegnijcie za nimi. Tylko tych tutaj. Moi jedni też spierniczają. No, gońcie ich. Są pikinierzy, nie? Pikinierzy powinni sobie poradzić z, ko- z końmi bez problemu. Z idealem, no ale dlaczego wy stoicie? Oni ich atakują, czy co tu się dzieje teraz? Oni spierniczają. No dobra, ale to bierzmy ich. Mamy przewagę. Chyba mamy przewagę, tak? Bo tu były konie jakieś. Mamy, no powinniśmy to wygrać, nie? Biorąc, znając wojny wszystkie i wszystkie strategie, no to pikinierzy mają przewagę nad konnymi. Tylko że konie muszą na mnie ruszyć. Właśnie w ten sposób. Nie powinni mieć najmniejszych szans. Dobra, tu, tu mi ich zabiją, nie wiedzieć czemu. A chociaż powinni... Ja nie wiem, co, nie wiem, co tu się dzieje, w ogóle to jest tak chaotyczne. Ci na tych koniach tutaj walczą mi z pikinierami, chociaż nie powinni mieć żadnych szans. Ale idźcie do tyłu, na, do tych, no. Jakiś dramat straszny tutaj.
Od razu powinienem tym tak zarządzić. Wytrzymajcie jeszcze tą chwilę, co? Tu, po prostu idźcie. Można zrobić taką... I spierniczają. No to dobra, zajmijcie się teraz tymi. No dobrze, no powinniśmy to wygrać bez problemu. No to, jest, to nie, oni nie powinni mieć koni szans. No to są pikinierzy z... E, nie mówcie mi, że ja to przegram jeszcze. Pikinierzy z, y, z tarczami. Absolutnie nie powinno, żadnych szans nie powinni mieć. Ci uciekają, prawie cała armia tu jest. Nie wiem, co znaczy sto dziewięćdziesiąt pięć, nie kumam tego. No idźcie, no powinniście to wygrać bez najmniejszego problemu. Naprawdę? Naprawdę będziemy się tak bawić? Jeden słoń tylko zabity. Reszta uciekła z jakichś powodów. Tamci, gdzie uciekają, to cały czas. Jakiś jeden spiernicza. Dobra, jak oni będą dalej uciekać... Nie, to dobra, kończymy, słuchajcie, to demo. No to nie jest dobre demo, to nic nie oferuje. Tam nie mówiąc, nie czepiając się tego języka polskiego, bo myślę, że można było tu zrobić. Chociażby w demku dla tych trzech czy czterech tekstów. E, zamiast na przykład rosyjskiego chociażby, albo hiszpańskiego. No ale po co? Po co? No i to demo nic nie pokazuje. No to demo jest... W ogóle to jest brzydkie. Ta walka była brzydka, te postacie były brzydkie, ta mechanika była brzydka. Znaczy, a mechanika w ogóle nie wiem, co tu się dzieje, no. No to co, i będziemy tak się ganiać teraz? I, i to ma, to ma tak działać? No stop unit, no. No i co? I to będziemy tak teraz, to ma tak wyglądać? Mówiąc o tym, że oni to powinni wygrać, tamci pierwsi powinni to wygrać, nie? Pikinierzy z tarczami, no skąd... Dobra, dobra, kończymy, bo ja nie mam nerwów, słuchajcie, no to nie mogę przyspieszyć razy trzy. Tu widzicie, co się dzieje. To też dobrze prezentuje, jak wygląda pięknie demko. Dobrze, że udało się to uchwycić na demku.
Co, zaraz oni gdzie? Oni mi tutaj udają, gdzie jest koniec? Dobra, dzięki wielkie słowa, widzimy się w kolejnym demonie. No tu nie jest dobrze. Nie jest tragicznie, ale no do, do tego, żeby to było dobrze, to brakuje. Żadnej krwi nie ma, to takie plastikowe ludziki trochę. Dobra, dzięki wielkie. Nara.